Witajcie na nowej inwestycji. Nie ma się co obijać. Coś o mieszkaniu? Trzecie piętro z czterech. Powoli moje drugie ulubione po czwartym. Nowa dzielnica. Ostatni grosz. Także kolejny checkpoint zaliczony. Mam takie ciche marzenie? Nie, to nie jest ciche marzenie. Zrobię to. No dobra, oprócz może Zawodzia i Dźbowa, bo tam ciężko mieszkania schodzą, tam faktycznie trzeba chcieć, żeby mieszkać, więc może Dźbów i Zawodzie sobie odpuszczę, chociaż robię już po 3-4 lokale na raz, więc może w pewnym momencie i Dźbów, i Zawodzie też zaryzykujemy, ale na razie pewniejsze tematy, więc witajcie na ostatnim groszu. Jak już mówiłem, trzecie z czterech, mieszkanie 48,5 metra. Mój ulubiony rozkład. Za mną korytarz, wejście. Tutaj mniejszy pokoik, ale bardzo fajny. Przy tym metrażu te pokoje są naprawdę super. Idziemy dalej. Cyk. Piękna. Po prostu przepiękna kuchnia. Z dwóch, a może więcej powodów. Powód numer jeden. Kwadrat, no prostokąt, ale prawie kwadrat. Potężna. Za chwileczkę zresztą będziemy robili pomiary, to dokładnie będziemy wiedzieli, jaki ma wymiar. Także potężna, potężna kuchnia. To, co tu widzicie, to nie płytki. Na podłogach linoleum, moje ulubione, więc nie ma kucia, nie ma wynoszenia. Fantastyczne. Od razu obok kuchni łazieneczka, też dosyć spora. Nie można narzekać. I kolejny plus. Tapeta! No okej, tutaj jedyny minus na podłodze są płytki, no ale to też ile to będzie miało? Z 2,5 na 2. No, zaraz będę mierzył. Więc nie ma tragedii. I od razu obok łazieneczki potężny salon. Potężny. I co najważniejsze, salon obok łazienki i kuchni, czyli nie będzie problemu prawdopodobnie. Oczywiście występujemy o opinię kominiarską, za chwilę od razu jadę do administracji, żeby to załatwić. Występujemy o opinię kominiarską, czy można przenieść tutaj kuchnię i oczywiście tam, w tym narożniku za mną, chcielibyśmy umieścić kuchnię. Z kanalizą i z wodą nie ma problemu, bo jest od razu przy łazience, to raz. A dwa, ten rozkład jest zawsze dwustronny. A jednak te dwustronne mieszkania sprzedają się lepiej, lepiej można o nich opowiedzieć. No i generalnie jest fajnie. Z plusów co jeszcze? Nie ma butelki, czyli są puste, czyli są kąty, no powiedzmy, <laughs> W narożnikach i sufitach, co jest dużym plusem, ponieważ 2,40 chyba, czy 2,41 albo 2,37, no już nie pamiętam, za chwileczkę będę mierzył, ale też mierzyłem podczas oglądania. Więc tak jakby na podwieszane sufity troszeczkę już nie ma miejsca i jak nie ma tej buteleczki, to ładnie da się fajnie zrobić gładzie sufity, bo są w dobrym stanie. Tak, teraz dojrzałem. Ładnie wystarczy położyć gładź i powinno być super. Co jeszcze? Pewnie to, co Was interesuje najbardziej, czyli cena, cena! Więc tak, mieszkanie było wystawione za 229, co już było mega, no może nie mega, ale już dobrą ceną. Już dobrą ceną, to 48,5 metra, 229 tysięcy dobrą ceną. Na tyle dobrą, że inni fliperzy składali oferty po 217. Nawet wiem, który. <laughs> Jednak no był kredytowy. A raczej on zawsze załatwia tam, najpierw szuka mieszkania, potem szuka inwestorów na to. No nieważne. Nie działa na własnym kapitale. Więc powiedział, że chętnie weźmie to mieszkanie, ale dopiero chyba za miesiąc czy półtora. Więc wtedy wchodzę ja, cały na biało jak zwykle. No i co, standardowo 185. No nie, no tyle to nawet, oprócz panie pośrednik był, tyle to nawet nie proponuję, bo i tak będzie odrzucone, 190, więc 195. No to poszło to 195. Były jeden dzień, dwa, dzień albo dwa chyba, maksymalnie dwa przepychanek i stanęło na 207, bo chcieliśmy finalnie dać 205, ale stanęło na 207, ale pani pośrednik odpuściła też troszeczkę z swojej prowizji, bo to już też nie jest pierwsze mieszkanie kupywane przez panią Ewę, pozdrawiam serdecznie. Więc cała ta jakby transakcja zamknęła się w kwocie 210, bo było 207, 207 za mieszkanie, 207 za mieszkanie, trójeczka za pośrednictwo. I powiedziałbym Wam, ile notariusz, <laughs> ale jest na tym telefonie, którym właśnie nagrywam, ale coś chyba w granicach 600, czyli wyszło powiedzmy 216 za 48,5 metra. Z ciekawych historii, coś o sprzedających. Sprzedawała wnuczka po babci. Dlatego też tak fajnie udało się zbić troszeczkę tą cenę, ponieważ pani się buduje, bardzo sympatyczna, również pozdrawiam, jeśli ogląda. Właśnie się buduje i tak jakby nie zależało jej, ale jeżeli była szybka transakcja, To jak najbardziej dało z tej ceny troszeczkę zejść i właśnie stanęło na tych 207 tysiącach, także mieszkanie po babci, z tym, że to nie było żadne spadkowe, tylko to już była darowizna kupę, kupę, kupę lat prędzej, więc tak jakby nie było potrzeby czekania, żeby te wszystkie dokumenty dłużej załatwiać, więc bardzo szybka transakcja w sumie w tydzień czasu, tak? Przyjechałem, klepnąłem, 2 dni negocjacji, umówienie notariusza, poszło. Ze skarbów ten stoliczek. O ten stoliczek poprosił, Ewelina poprosiła, no co tu dużo czarować, poprosiła, żeby został. To jest stoliczek taki pod telewizor. Tutaj taki stoliczek kawowy, fotele, liski. Zaczynają się robić w bardzo fajnych pieniądzach. Oczywiście te się nadają do gruntownej renowacji, którą zrobi Ewelina albo ja, no, pożyjemy, zobaczymy. Nowe obszycia, nowe pianki. Natomiast rzeczywiście bardzo fajnie można je odnowić. I szafa też w bardzo dobrym stanie, nie widzieliśmy, w jakim ona jest stanie. Natomiast, znaczy później po pierwszej oględzinach podjechałem jeszcze raz, obejrzałem to. Też jest w dobrym stanie i te meble powoli zaczynają chwytać cenę? Nie wiem. Natomiast zaczynają być rzeczywiście poszukiwane i chciane. Fajne rzeczy z nich robią, nawet kuchnie tną, to robią kuchnie, takie bajery. Rzeczywiście fantastyczne rzeczy można z tego zrobić. Także zdecydowaliśmy się, żeby to zostało, ponieważ gdyż albo zostawimy sobie i gdzieś to dalej później pchniemy. No tak, tylko tak. <laughs> Po prostu zarobimy na tym. Więc warto było to zostawić. Tak jakby każdy grosz dodatni do interesu dla nas się liczy. Jest trzecie piętro, można podjechać pod klatkę, więc nie ma jakiegoś... I najważniejsze, można je rozkręcić, bo to już też sprawdziłem, więc tak jakby nie powinno być większego problemu, żeby ją wynieść. Więc postanowiliśmy sobie ją zostawić. I krzesła. Krzesła to jest bardzo fajne. O. O. Na kamerze słabo widać, natomiast ma bardzo ciekawy, ciekawy wzór. I mamy tych raz, tam jest drugie i tu jest jeszcze połóweczka. Także mamy 2,5 krzesła tego. To samo, nowe obicie, nowe pianki, nowy lakier, jaśniejszy i będą fajne krzesła do homestagingu. Także my też staramy się wykorzystywać to, co znajdujemy. Staramy się wykorzystywać, żeby później robić homestaging. A jak wiecie lub nie wiecie, bo często mam hejterów w komentarzach, jak ja to wszystko wolno robię. No robimy już teraz 2, 3, 4 mieszkania naraz, więc tak jakby zakres homestagingów jest Coraz większy, mebli potrzebujemy coraz więcej, a niekoniecznie chcemy wydawać pieniądze, żeby kupywać nowe. Jak można ratować stare, dawać im nowe życie. Także tak, renowacja mebli tak, mniejsze koszty tak, większy zarobek jak najbardziej. Czy coś jeszcze? Zaraz od razu, tak jak wam mówiłem, uciekam do administracji, przepisuję mieszkanie, występuję do kominiarza o opinię, czy można przenieść kuchnię. No i co? A, najpierw zrobię zdjęcia. Bo oczywiście na brudno też spróbujemy to wystawić. <laughs> Zawsze próbujemy wystawić na brudno. Nie ma co wynajdować koła na nowo, nie ma co się pchać w remont. Jeżeli można spróbować wystawić to na brudno, tym bardziej, że tak jak chyba mówiłem już w niejednym filmie wcześniej. Trzeba wystąpić o opinię do kominiarza, na którą się będzie około tydzień, dwa czekało. Trzeba wystąpić do energetyki, w moim przypadku jest to Tauron, o to, żeby rozplombować licznik, żeby ruszyć z remontem. Także i tak mamy tak jakby takie 2 tygodnie projekt. Musi przyjechać pani architekt, zrobić projekt, mimo że ja wstępnie sobie to pomierzę, natomiast to też pomierzę po to, żeby zrobić rysunek, jak będę wystawiał, ale nieważne. Musi przyjechać pani architekt, żeby to pomierzyć, żebyśmy jakiś fajny pomysł na to wymyślili. Także i tak mamy takie 2-3 tygodnie na to, żeby wymyślić, co z tym mieszkaniem dokładnie zrobimy, więc w tym właśnie okresie można to próbować sprzedać. Oczywiście z odpowiednim narzutem. 25-30 to jest takie minimum, gdzie będę chciał przytulić, więc spróbujemy. Zawsze, moim zdaniem zawsze warto coś popchnąć dalej, nawet mniejszym kosztem, mniejszym zarobkiem, a nie narobiąc się przy tym. Także będziemy to pchali, będziemy to wystawiali, będziemy spróbowali to sprzedać bez remontu, a czy się uda, czy nie, no to oczywiście będziecie o tym informowani. Nie zawsze robimy remonty, nie zawsze robimy odświeżenia, mimo tego, że mam takie zarzuty, że długo to trwa i w ogóle, i w ogóle. <laughs> Ale próbujemy, handlujemy, obracamy. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że otrzymaliście kolejną porcję przydatnych informacji odnośnie inwestowania w nieruchomości. Jeśli chcecie spróbować swoich sił we flipowaniu, jednak nie czujecie się jeszcze na siłach, zapraszam Was do współpracy ze mną. Oferuję szereg usług doradczych, takich jak konsultacje, mentoring, sprawdzanie, czy dana oferta jest okazją, wprowadzenie do podstaw w obrocie nieruchomości, czy też pomoc w wyborze sprawdzonego architekta, który również będzie tworzył dla Was listy zakupowe potrzebne do remontu oraz udekorowania mieszkania.
Sprawdźcie również moje poprzednie filmy na kanale, gdzie dzielę się wiedzą i doświadczeniem. A wszystko to na konkretnych przykładach mieszkań, domów i gruntów, które zakupiłem, przygotowałem do dalszej odsprzedaży i co najważniejsze, sprzedałem z zyskiem.